Kolejny zestaw nowości wprowadzonych w Inventorze dwa tysiące piętnaście dotyczy generatora ram. Ucieszy szczególnie tych, którzy no, zastanawiali się często, dlaczego gdy mamy takie same kształtowniki wstawione wielokrotnie w naszym profilu, dla każdej z tych części, z każdego kształtownika Inventor tworzy osobną część. Tym razem um, została wprowadzona nowość, która pozwala użytkownikowi no, troszeczkę inaczej zarządzać tą ilością danych, która jest stworzona przy tworzeniu generatora ram. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj narzędzie, które nazywa się Reuse, które pozwala Wam ponownie wykorzystać raz już istniejący kształtownik. Na przykład mamy ten element, możemy sobie na przykład powiedzieć, OK, on przecież taki sam element jest wstawiony zarówno na tym poziomie, jak i na tym poziomie naszej konstrukcji. W ten sposób Inventor czy automatycznie wykorzystuje, zobaczcie, ponownie te same elementy. Jeżeli na przykład byśmy chcieli na przykład ten skośny element powielić, możemy dokładnie zrobić to samo, wskazujemy, że będzie wstawiony zarówno w tym miejscu, jak i w tym miejscu. No i automatycznie, zobaczcie, mamy te elementy powielone. No, powielane są automatycznie jeden do góry. Jak widzicie, no, czasami orientacja takiego elementu jest niepoprawna, albo na przykład mamy narzędzie, które tu pozwala na przykład nam zmienić orientację takiego elementu. Możemy go na przykład sobie odwrócić, albo możemy na przykład zmienić jego kąt tutaj wyrównania, na przykład ze zera stopni na, e, myślę, że sto osiemdziesiąt powinno być e, wystarczające. Spróbujmy zatem wprowadzić taką wartość. I po chwili widzimy, profil zostaje obrócony, no i dopasowany po prostu już automatycznie do swojego, tutaj do, do tych um, pionowych kształtowników, które tu występowały. No idąc dalej, możemy tym reusem tak naprawdę zwrócić uwagę, bardzo wygodnie i szybki sposób ponownie przebudować elementy, czy powiedzieć po prostu, co ma być wielokrotnie wykorzystane. Przez to użytkownik tak naprawdę no, oszczędza dużo czasu, bo nie musi od nowa definiować tych elementów, wystarczy, że wskazuje dany kształtownik, mówi, gdzie on ma być po prostu umieszczony w kolejnym miejscu, lub też na przykład możemy wstawić od razu kilka razy ten sam element. Zwróćcie uwagę tutaj chociażby ten. Jeszcze raz pokażę, że wskazuje kilka docelowych kształtów i automatycznie dany element jest zdefiniowany w odpowiednim miejscu. Jaka jeszcze jest inna zaleta takiego podejścia? No, zwróćcie uwagę chociażby na coś takiego, że mamy te elementy tu górnego, górne poprzeczki, które powinny być docięte do tej ramy. W wersji poprzedniej, w przypadku gdy mieliśmy każdy profil jako osobną część, definicję, musieliśmy to robić wielokrotnie. W tym razem, zobaczcie, wskazuję tylko jeden obiekt, natychmiast wszystkie są wskazywane, ponieważ to są te same wystąpienia tego elementu. No przez to na przykład docięcie, to jest operacja tylko tak naprawdę widzicie po prostu pojedynczych kliknięć i automatycznie docięcia są przez program tutaj generowane. Podobnie się rzecz ma na przykład przy robieniu docinania narożników, tak? Jeżeli weźmiemy sobie na ten narożnik i ten narożnik chcemy dociąć, automatycznie widzimy, że no, oba narożniki są docinane, ponieważ program wie, że to są ponownie wykorzystane te same elementy, więc olbrzymia oszczędność czasu w przypadku właśnie wykorzystywania tej technologii ponownego wykorzystywania kształtowników. Czy chociażby tutaj docięcie, które od razu pokazuje nam, że no, nie każda technologia ma też swoje, Jak każde, każde podejście, każde nowe narzędzie ma też swoje, powiedzmy, ograniczenia. No, ten element został ponownie użyty. Nie możemy go sobie obrócić, ponieważ on już, jak widzicie tutaj, w tym miejscu jest docięty. No, co w takim razie zrobić, żeby no, można było takie docięcie zrobić? W każdej chwili użytkownik może sobie na przykład y, dany element, który ponownie użył, przerwać po prostu ponowne użycie, więc w tym momencie taki element zostaje zastąpiony nowym kształtownikiem, tylko nową częścią klasyczną. No i tu niestety będzie dla tego obiektu trzeba tylko powtórzyć operację chociażby docięcia na tym narożniku. I spróbujemy dociąć też ten element może na tym narożniku. Zwróćcie uwagę, że za każdym razem, gdy ponownie wykorzystujemy elementy, automatycznie tworzona jest jakby sekcja ze startowego elementu oraz z tych ponownie uży, uży, u, wykorzystanych. To, taki jest sposób teraz zapisywania w przeglądarce obiektów. Co jeszcze moglibyśmy zrobić? Możemy na przykład, zobaczcie, wskazać kilka profili, może nie część główną, tylko profile, które były ponownie wykorzystywane z lewej i z prawej strony. I zobaczcie, możemy na przykład wziąć je teraz sobie, przenieść do podłożenia, czy zrobić opcję demote, na przykład tutaj dać sobie jakąś nazwę, sekcję i automatycznie, zobaczcie, w kontekście struktury zespołu, powiedzmy generatora ram, możemy stworzyć sobie podzespół. Po co taki podzespół tworzyć? No, przez to, żeby na przykład później szybciej wykonać pewne operacje. Może wyłączę widoczność tutaj tego szkieletu, bo już nam nie będzie on potrzebny. I możemy na przykład teraz, zobaczcie, wejść sobie w, bezpośrednio w, do zespołu i powiedzieć, że na przykład chcielibyśmy zrobić szyk kołowy z właśnie z tych oto powielonych elementów względem osi, czyli początek układu współrzędnych musimy sobie znaleźć, oś Z w tym przypadku to będzie. Chcemy mieć na przykład dwa elementy powielone na przykład po sto osiem, co sto osiemdziesiąt stopni i automatycznie, zwróćcie uwagę, mamy już powielone kształtowniki odpowiednio tak, żeby cała konstrukcja była przykryta. Podobnie możemy zrobić na przykład, jeżeli przejdziemy sobie już do widoku, bo ta konstrukcja ramowa jest tak naprawdę konstrukcją, która nam podtrzymuje cały układ przenośników. Możemy na przykład skorzystać znowu z szyku i powiedzieć, że chcielibyśmy, żeby w szyku brały udział może nie te elementy, tylko spróbujemy w szyku zdefiniować te elementy i powiedzieć, że one powinny być Obrócone na przykład dwukrotnie o sto osiemdziesiąt stopni w ten sposób. Zobaczcie, mamy już całą platformę zdefiniowaną po prostu dla tego naszego przenośnika. No i co najważniejsze, zwróćcie uwagę, że te wszystkie narzędzia, te reuse, działają no, w pełni w oparciu o, mm, o te zasady, które zostały zdefiniowane, tak? Czyli jeżeli operowaliśmy to na szkielecie, to zwróćcie uwagę, nie ma problemu, żebyśmy na przykład chcieli zmienić wysokość naszej wieży z trzech metrów na przykład na cztery metry. Automatycznie, zobaczcie, wszystkie elementy są poprawnie przeliczane, komponenty ponownie użyte też się dopasowują, są podocinane tak jak należy, więc mamy cały czas spójny projekt, no a znacznie szybciej utworzony, no i w znacznie wygodniejszy sposób. Także mam nadzieję, że ta funkcjonalność generatora RAM udoskonalona spotka się z Waszym miłym przyjęciem, no i będziecie z niej często korzystać. To tyle, co chciałem pokazać Wam w tej części nowości Inventora dwa tysiące piętnaście. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.